Jedyn to mi nawet pedzioł: chopie, za to bydziesz siedzioł.
Dzisiej, 9 czerwca roku 2025, idę puścić w sposób oficjalny błękitną strzałę. Jeszcze bez kontrolera, ale już pójdzie. Powinna iść. Co się stanie, nie wiem. Jak nie spróbuję, się nie dowiem. Taki tu mamy pejzaż w Żydowie. No a teraz już do błękitnej strzały. Wszystkie moje spostrzeżenia, doświadczenia i wiedzę w tym kierunku przekażę w osobnym filmie, już takim selektywnym. Chodzi o informacje techniczne. Rafał!
No.
Wszystko podłączone, sprawdzone. Start. Ała. Psio krew. Zaczekam, aż system SysBP skończy swoją funkcję. Tak, system SysBP się wyłączył, czyli start, start, drugi raz.
Wyłączam! Idzie wytrzymać. Tu jest ciepłe, nie wiem ile, ale no, może z 50 stopni. Tu jest zimne. Do zbiorników zimne. To tu jest zimne. To tu będzie mieć jakieś 80 stopni.
Zupełnie zimne. Puszczą błękitną strzałę przy ciśnieniu 6,5 atmosfery, a sterownik będzie załączał przy ciśnieniu 6 atmosfer. Teraz zadziało system SIS-BP, SIS-PP. System SIS-BP, SIS-BP aktywny. Pojemność instalacji. Ten zbiornik 77 litrów. Ten zbiornik 50 litrów. Te zbiorniki mogę się mylić, ale niekoniecznie po drodze czy po kolejności. 47, 43, 45 i 52 chyba.
To są pochłaniacze fali akustycznej. Jest ciśnienie prawie że 7,5 atmosfery. Włączym, żeby to, czy to ruszy przy tym ciśnieniu, czy nie ruszy. O, musiałem go tu połączyć ręcznie. Startujemy. Czyli jeszcze raz. Ciśnienie prawie że 7,5 atmosfer i rozruch. O, coś stanęło. No stanęło. Może źle podłączył kontroler. Ciśnienie dalej 7,5 atmosfery. Kontroler żem źle podłączył, ale to nie o to chodzi. A konkretnie chodzi o to, że to żem tu zalepił i nie chciałbym to puszczać, póki jeszcze kryj nie chycił, żeby system. Więc rozsądni będą wiedzieć, o co chodzi, a ciekawość bierze górę i już to by chciał sprawdzić. Dobra, teraz już powinno iść.
I taka by była relacja, przekaz z pierwszego oficjalnego po wszystkich eliminacjach falstartów, błędów i tym podobnych zmian techniczno-konstrukcyjnych na tym etapie. Na pewno mi ktoś zarzuci, a weź frajerze i puść to teraz przy 8 atmosferach. Skoroś był taki mądry, że tak słaby silnik ci to uciągnie. Więc puszczą. A szczegół, kabelki już mam dobrze podłączone, czyli albo to pójdzie, albo nie pójdzie. Nie ukrywam, pierwszy raz to puszczą przy takim ciśnieniu. Cokolwiek się stanie, cięć nie będzie, ani tajnych rzeczy. Rwa jego mać! Ktoś ma coś do powiedzenia? Teraz ważny eksperyment. 8 atmosfer z hakiem. Obrotów 339. Jak się będzie przy tym ciśnieniu i przy tych obrotach zachowywać błękitna strzała? Start. Niespokojny dziad.
Dopompowoł, ale jest niespokojny. Na 453 obrotach szedł, więc tu już sprawdzać nie ma potrzeby. Teraz zobaczymy czyli ja zobaczę 579 obrotów. 579. No to start. No, szlag trafił konia wóz i babcine gąski. Zaś zapomniał podłączyć. No ale to oprócz tego, że się zatrzymało, się nic nie stało. Czyli jeszcze raz wiadomość: 579 obrotów. No to dla niedowiarków, tylko się zawsze mnie to tu wyciulo, ale to takie w życiu musi być, że musi pociulać. 8,5 atmosfery, 579 obrotów, start.
Temperatura jest tako, na chwilę wytrzymiem, ale powiedzmy strzelą z ręki. 60 stopni. Tu jest zima, a tu? Tu jest dopiero lodowatość. Tam jeszcze system SysBP jest aktywny. No i to wszystko. Chyba na dzisiaj wszystko. Będzie zupełnie inna gadka, jak tego Hiszpana wsadzę w system. I kontroler będzie to pilnował, a nie ja. No to jeszcze próbny rozruch przy ciśnieniu bitych 8,5 atmosfery. Czy on eksploatacyjnie logiczny? Na pewno nie, ale o, zaś by mnie załatwił. Jest dobrze podłączony, te dwa se bambelają. 579 obrotów. Start.
Wyłączyłem go tu teraz, tak to partyzant.
Wysołech przy tym sromotnie, ale wartało. Długo to trwało, bo długo, ale wartało.
Konkurencja!
Prawie 9 atmosfer. Nie mogę sobie odmówić, no nie mogę sobie odmówić kieliszka chleba i jeszcze raz to puścić. Ale sprawdzą kabelki. Kabelki są. 9. Szlag trafił, jakby to tak zapomniał wyłączyć. Nie chcę mówić, co by się stało. I to chyba najbardziej korzystne obroty 579. To są oczywiście matematyczne obliczenia tych obrotów, bo fizyczne mogą tam być kudło więcej, kudło mniej. Co za różnica. System SIS-BP. SIS-BP jeszcze jest aktywny. Wiele my kilometrów przejechali? Nie liczyłem na początku. No i trzeba dodać, że łączna pojemność tych zbiorników nie chyba przeszło 250 litrów. Może to któregoś dnia policzym, a jest tam na magazynie prywatnym jeszcze tych zbiorników ileś tam, które będą tu podłączone. Z kolei, wróć, to jest odwodnienie. Odwodnienie całej instalacji będą połączone równolegle. A, tu żech przewidział. Będzie trójnik jeszcze jeden i rozszerzenie pojemności. Czyli inaczej mówiąc językiem fotowoltaiki, magazyn powietrza to będzie. Magazyn energii to są właśnie, tu mam magazyn energii. To jest magazyn energii.
A to będzie, no właściwie sprężone powietrze to też energia. To będzie magazyn energii sprężonego powietrza. A ile też tu mamy? Zimne. Zimne, nie trzeba żadnej pompy obiegowej. Dobrze, że w te fabryce wymontował. No dobre, a ten silnik to co? Sroce spod ogona wypadł? Sprawdzam. Jest zimny, jak najstarszy nieboszczyk na cmentarzu.